Partnerem programu jest firma EcoServ. Innowacyjne technologie dla ochrony środowiska. To stabilny i nowoczesny pracodawca z powiatu koneckiego. Nieświń, ulica Kielecka trzy i.
Trzy duże projekty realizuje Zespół Opieki Zdrowotnej w Końskich przy użyciu środków z Krajowego Planu Odbudowy. Szpital pozyskał ponad pięćdziesiąt milionów złotych na rozwój zarówno budynków, jak i systemów informatycznych czy oddziału kardiologii. Są to rekordowe środki w historii placówki.
Udało nam się pozyskać ogromną kwotę, jak patrzymy na historię szpitala, jeśli chodzi o inwestycje. No, dzięki temu poprawimy i jakość udzielania świadczeń, ale też poprawimy tą infrastrukturę dla personelu, żeby ergonomicznie, bezpiecznie i komfortowo udzielać tych świadczeń nie tylko pielęgnacyjnych, ale też w ogóle przy opiece nad pacjentem.
Pierwszym dużym projektem, który można zauważyć gołym okiem, jest rozbudowa zakładu opiekuńczo-leczniczego, który ma zyskać sporo przestrzeni. Dzięki temu działaniu będzie możliwe obsłużenie większej liczby pacjentów.
Na dzień dzisiejszy mamy zrobione prace rozbiórkowe części istniejącej zolu, mamy fundamenty części południowej, ściany nośne, zbrojenia. Zrobiliśmy fundamenty części zachodniej. Prace trwają. Mamy W L Z porobione.
Przed ekipą jeszcze sporo pracy. Obecnie trwa część murarska. Niedawno zamontowano przewody wentylacyjne, a po postawieniu ścian przyjdzie pora na stropodach, elewację okna i wszelkie działania związane z wykończeniówką. Planowo przebudowa ma potrwać do lata przyszłego roku. Duży rozwój czeka także oddział kardiologii, gdzie planowany jest remont i dokupienie specjalistycznego sprzętu.
Otrzymaliśmy środki z K P O w wysokości dwudziestu milionów złotych na remont, modernizację oddziału, a także na zakup sprzętu wysokospecjalistycznego, stół do hem-, pracowni hemodynamiki, rezonans magnetyczny, a także tomograf komputerowy, który poprawi diagnostykę kardiologiczną w naszym rejonie. E, Modernizacja będzie polegała na wymianie łóżek i dokup-, dokupienia pozostałych brakujących sprzętu specjalistycznego.
Na dzień dzisiejszy nie bylibyśmy w stanie sobie ich kupić z własnych środków, bo sam koszt, jeśli chodzi o kardiologię, to ponad osiemnaście milionów złotych. Będziemy wymieniać rezonans, tomograf, ale też bardzo ważny z punktu widzenia chirurgii naczyń angiograf do wykonywania tych badań, bo jesteśmy drugim oddziałem w województwie świętokrzyskim, który udziela tych świadczeń, no i ilość tych pacjentów z roku na rok jest coraz większa.
Ważnym aspektem w działaniu szpitala jest bezpieczeństwo danych pacjentów, a także sprawność systemów informatycznych. To trzeci projekt, który realizowany będzie ze środków z K P O.
Jest to inwestycja poświęcona podniesieniu między innymi cyberbezpieczeństwa w szpitalu, aczkolwiek Do, również wdrożenie rozwiązań A I dla systemów medycznych polegające na integracji z platformą usług inteligentnych. Dzięki temu radiolodzy będą korzystali z modelów certyfikowanych A I, która to przyspieszy im diagnostykę obrazową dla pacjentów. Oczywiście również, co za tym idzie, będzie wymienione, będą wymienione serwery, komputery dla personelu medycznego, będzie rozbudowana sieć Wi-Fi dla pacjentów przede wszystkim oraz digitalizacja dokumentacji narzuconej przez C E S o kolejne dziewięć dokumentów dla elektronicznej dokumentacji medycznej.
Niektóre z projektów dopiero czekają na realizację i są we wstępnej fazie związanej z przygotowaniem dokumentacji i rozpisywaniem przetargów. W kwietniu zakończony został też remont szpitalnego oddziału ratunkowego, który nie był finansowany z K P O. Łącznie Zespół Opieki Zdrowotnej w Końskich pozyskał w tym roku około siedemdziesiąt milionów złotych rządowych funduszy na rozwój i poprawę jakości oferowanych usług.